Zakłóciliście Państwo porządek obrad i zakłócacie Państwo pracę Biura Naczelnej Izby Lekarskiej, dlatego proszę o opuszczenie. W przeciwnym wypadku będę musiał poprosić policję o...
Przepraszam. Chciałbym od razu zgłosić, że jak się tutaj w waszej telewizji policja nagrywa, ten pan w tej chwili nas oczernia i szkaluje, ze względu na to, że nie doszło tutaj do żadnego zakłócenia porządku, ze względu na to, że mamy wszystko także udokumentowane. Weszliśmy tutaj zgodnie z prawem. Tutaj kolega cytował artykuł czterdziesty piąty Konstytucji.
Mam zacytować?
Proszę zacytować, panie Piotrze. I ten artykuł czterdziesty piąty Konstytucji mówi literalnie, jednoznacznie, że wszelkie sprawy sądowe, czy to są w sądach powszechnych, czy w jakichś kastowych, lekarskich, czy jakichkolwiek innych, są jawne. Co za tym idzie, wedle regulaminu, który tutaj pewnie pan podpisywał jako wicedyrektor, a i owszem, mają... Już czytamy. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Zdaje się, że takie przymioty ma także i sąd przy Izbie Lekarskiej.
Czy Państwo,
Wyłączenie jawności rozprawy może nastąpić ze względu na moralność, bezpieczeństwo państwa, porządek publiczny.
czy Państwo opuszczą,
Spokojnie.
Nie ma nic takiego.
czy Państwo opuszczą budynek?
Nie, ja pana wzywam do zachowania zgodnego z prawem i nie kłamania, nie oczerniania nas tutaj. Czyli zgodnie z prawem. Nie, przepraszam, przepraszam, ja chcę dokończyć. Zgodnie z prawem na tym posiedzeniu ma prawo być osoba tutaj oskarżona, w mojej ocenie pokrzywdzona. Mają prawo być adwokaci. Przepraszam, ale państwo policjanci, rozumiem, proszę nas wysłuchać. Mają prawo być adwokaci. Państwo sobie tutaj dali regulamin, że mogą być dwie osoby godne zaufania. A w związku z konstytucją i z tym, że w ogóle pan mecenas też tu potwierdza, że sprawa jest jawna, może być dowolna ilość dziennikarzy, jak widać jest bardzo tutaj dużo miejsc na to. Jeżeli panu bardzo przeszkadzało, ja mogę założyć kominiarkę, ale ja akurat jestem zwolniony z noszenia tych, tych dziwnych rzeczy na twarzy, więc tutaj też się nie ma, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc, do czego przyczepić. Wszyscy jesteśmy dziennikarzami, myślę, że państwo także nas znają, dlatego sobie siedzimy na, proszę popatrzeć, mamy tabliczkę, że sobie siedzimy tutaj jako loża prasowa i, i zamierzamy, że tak powiem, zrelacjonować ze względu na ważny interes społeczny to posiedzenie tutaj, ze względu na to, że jest ważny interes społeczny. Więc prawo jest za nami, więc prosimy panu funkcjonariuszy o zwrócenie panu uwagi, żeby się nie zachowywał w sposób przestępczy, pouczyć go i zaczynajmy po prostu. I niech każdy robi swoje.
Dokładnie. I nie, i, i nie, i jeszcze ja bym tutaj dodał, nie łamać artykułu czterdziestego czwartego prawa prasowego, czyli nie utrudniać nam naszych obowiązków, ponieważ my, panie funkcjonariuszu, również jesteśmy w pracy.
To więc właśnie.
A zanim zaczniecie nas zbić, to proszę, to proszę nam o tym powiedzieć, to przynajmniej kurtkę założę.
No ja też się rozebrałem bardzo. Bym... Tak. I gazem nie po...
Tu, żeby...
A żeby była jasność, pani doktor, tutaj zapytaliśmy się i też mamy uwiecznione, życzy sobie pełnej dokumentacji tej rozprawy przez media e, niezależne.
Także zachowaniem zgodnym z prawem będzie pouczenie tego pana i wylegitymowanie go i, i zostawienia nas i niech się tutaj toczą sprawy administracyjne dalej, panowie.
Jawność postępowania, panie funkcjonariuszu, musi być, e, jest wtedy, kiedy jest, jak jest społeczny e, taki, taki obowiązek.
Pan nagramy.
To jest, to jest społeczna taka uzasadniona e, rzecz, którą my musimy.
Dobrze, dobrze.
Ja.
Tylko że my tutaj mówimy, a pan sobie jeszcze gada z słuchawką, a pan sobie kręci, państwo są tutaj, mają groźne miny.
Proszę Państwa, posiłki, pokażę Państwu posiłki tutaj sporo policjantów.
Na zewnątrz, dobra.
Zobaczcie, co tam się dzieje.
Tak, no.
Słucham?
Dwie, dwie kabaryny, Marek, dwie kabaryny.
Kocioł w izbie.
Dwie kabaryny stoją na bombach i, i, kilku, i kilka radiowozów jeszcze tutaj stoi.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Także dokumentuję to, drodzy Państwo, w sprawie, podkreślam,
Mhm.
Dobrze, dobrze.
w sprawie pani doktor.
Okej.
To nie jest, proszę Państwa, to nie jest, proszę Państwa, dokładnie, pani doktor, to nie jest zwykły Kowalski, który, który, nie wiem, ukradł bułkę gdzieś w sklepie, tylko to jest pani doktor.
Nie. Nie.
Trzeba jej oddać jej szacunek. I nie można, panowie policjanci, być tutaj yy, i zastraszać nas obywateli. I prosimy, dajcie spokój.
Pani doktor, no takiej oprawyśmy się nie spodziewali, prawda?
Nie, nie spodziewaliśmy się takiej. Chociaż dawniej zgłaszaliśmy e, protest i też mieliśmy towarzystwo policji, ale bardziej przyjazne.
No my, my rozumiemy. Możliwe, że policja przyszła wesprzeć panią doktor.
Bardzo proszę o opuszczenie budynku Naczelnej Izby Lekarskiej.
Ale my odmawiamy.
Proszę pana...
Ja rozumiem, że w związku z tym pan zwraca się do nas jako do policji o, o
Ja proszę o przywrócenie porządku.
Ale czy ten pan, panie policjancie, czy ten pan jest tutaj...
Nie, proszę pana, ja, to, proszę pana, przepraszam się, Justyna.
Przepraszam, ja się zapytam, czy ten pan jest, czy ten pan jest pana szefem?
Ja się pana zwracam, nie, ja...
Pozwólcie panowie mi powiedzieć, bo cały czas
Proszę, dajcie mu
Dobrze,
krzyczycie na mnie.
mówić, proszę.
cicho, cicho.
Pan będzie składał zawiadomienie z artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy. Naruszenie, no to się mówi miru tak zwanego. W związku z tym pan nie będzie tutaj w tej chwili mi przeszkadzał.
Nie, proszę pana, my jesteśmy...
W związku z tym ja zwracam się jako policjant, żebyście państwo zastosowali zgodnie z prawem i opuścili.
A ja się zwracam do pana...
Jeśli nie, będziemy już zmuszeni użyć siły.
Proszę pana, zwracam się do pana.
Dobrze, proszę na Proszę pana, pan nie dopełnił procedury z artykułu piętnastego. Nie przedstawił pan się, nie wylegitymował się pan i proszę odsłonić imiennik, bo pan zawsze
Bardzo proszę.
Proszę
Proszę bardzo.
został.
pana, to jest budynek użyteczności publicznej.
Podinspektor Paweł Pietrzak, Komenda Rejonowa Policji Warszawa.
Na jakiej podstawie pan działa?
Na kodeks, kodeksu postępowania karnego.
Co z konstytucją? I z artykułem, który, który zacytował pan Marek Marek, redak, redaktor czujny
W jakim jesteśmy budynku? W jakim jesteśmy budynku? Panie...
Ja już więcej pytań nie będę udzielał odpowiedzi.
kropka p l. Ale pan, pan jest tutaj dla nas.
Proszę pana, czy jesteśmy w budynku użyteczności publicznej?
Pouczyłem państwa, żebyście opuścili tam.
Pan służy, to ja proszę pana siadam.
Odczytaj jeszcze raz artykuł czterdziesty piąty Konstytucji.
Ja siadam, proszę pana, i będę stosował bierny opór. Proszę mnie wyprowadzić.
Znaczy,
Jeżeli pan naruszy
Bardzo proszę. Będziemy musieli wylegitymować
Jeżeli pan...
nietykalność cielesną, popełni pan
państwa i
Nie.
przestępstwo.
skierować do organów.
Wczoraj zostałem przez policję pobity.
Proszę pana, oświadczam panu, że to, co pan nam oświadczył, jest przekroczeniem pana
Cały świat to widział. A teraz pan grozi.
Proszę, bardzo proszę.
uprawnień, przestępstwem z artykułu dwieście trzydzieści jeden. My mamy prawo tu być.
Rozumiem.
Pan nie ma prawa przeszkadzać nam jako dziennikarzom. Pan nie ma prawa tutaj w tej chwili napuszczać tego pana, pana Osiłka, bo już taki
To będzie sąd oceniał, nie pan.
um, ja, ja panu
widzę wszedł rozkozaczony.
Proszę państwa,
Zbili policjanci, słuchajcie, coś tam się zbiło chyba.
uwa... Nie, ja panu poinformuję.
Roz, rozrabiają. Dobra, ja się ubiorę, słuchajcie.
To jest budynek użyteczności publicznej, pan nie ma prawa w tej chwili ten.
Jeszcze raz Państwa wzywam, ja rozumiem, że nie słyszę.
Ja pana wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Za zachowania sprawy jest kiedy będziecie stosować.
Dobra, muszę kurtkę ubrać.
Pana, czy to nagranie jest to minister spraw zagranicznych Niemcy.
No.
Ja nie wiem, czy to jest publiczny budynek, czy nie, jak wygląda forma prawna Izby Lekarzy w Polsce, dlatego nie mogę tego oceniać.
Hmm.
Także Marek, będziemy dzisiaj bici razem.
No dobrze, no.
Panowie opuszczacie, czy... czy...
Nie, ponieważ zgodnie z prawem, nie.
Wzywamy pana, żeby pan nie czynił.
Proszę pana, czterdziesty piąty artykuł Konstytucji.
Proszę przedstawić panów policjantów. Przystępujemy do legitymowania. Dajcie wzmocnienie.
Kochani, zaczyna się siłowe, siłowa interwencja. Yy, Przestępcze zachowanie pana tutaj, yy, który nie respektuje zasad Konstytucji. Yy, Jest, zaczynamy być otaczani. Dobra, czekajcie, bo ten... Yy, Oni nas tutaj otoczą, czy biegamy z nimi? Jak to robimy?
Ja nie wiem, czy będziemy biegać, czy...
Chyba biegamy, no.
Proszę bardzo, przystępujemy do legitymowania i wyprowadzenia.
Nie ma podstawy prawnej.
Nie ma podstawy prawnej. Wzywamy do zachowania zgodnego z prawem.
Zapraszam tutaj pana.
A czemu mnie pan bije? Czemu mnie pan bije?
Czego pan bije?
Czemu mnie pan bije? Czemu mnie pan bije?
Ale ja nie uciekam. Dobrze, pan mnie nie, pan mnie nie narusza.
Czemu mnie pan bije?
Wykonuj polecenie.
Czemu mnie pan bije? Ale nie, nie wykręcaj mi ręki. Oni nas tutaj otoczą, czy biegamy z nimi? Jak to robimy?
No ja nie wiem, czy będziemy biegać, czy...
Proszę bardzo, przystępujemy do legitymowania i wyprowadzenia.
Nie ma podstawy prawnej.
Nie ma podstawy prawnej. Wzywamy do zachowania zgodnego z prawem.
Zapraszam tutaj pana.
A czemu mnie pan bije?
Dlaczego pan bije Marka Majchra?
Czemu mnie pan bije?
Ale pan nie ucieka.
Ale pan mi nie zabiera komenty, ale ja nie uciekam. Dobrze, pan mnie nie, pan mnie nie narusza nietykalności, proszę pana, co pan robi?
To pan wykonuje polecenia moje. No bo na razie to pan tutaj odstawia cyrk najwięcej.
Dobrze, co pan jest? Co pan jest? Co pan jest? No co pan jest?
Niech pan się uspokoi.
Ale ja się uspokoiłem, dobrze.
Ale pan stoi w miejscu.
Dobrze, ja chcę to filmować.
Wykonuje pan polecenia.
Ja chcę to filmować.
No to pan, pan film, pan wy...
Wykonuję. Kim pan jest?
Na razie pan wykonuje polecenia.
Justyna, filmuj! Filmujcie, drodzy państwo, Marka biją!
Proszę pana o dokument tożsamości.
Dobrze, ja jestem Piotr Biedka z imienia, nazwiska.
Poproszę. Ale proszę dokument tożsamości.
Ale proszę mnie nie szarpać.
Proszę wykonywać polecenia.
Proszę filmować, proszę państwa! Proszę filmować. Z oświadczenia się. Marka biją!
Wykonuje pan polecenia.
Ja, niech się pan na mnie nie drze, bo ja się nie boję.
Na razie to niech pan nie podnosi na mnie tonu i pan wykonuje polecenia.
Z imienia, nazwiska się legitymuję, proszę pana.
No to poproszę te dane.
Piotr Biedka, imię, nazwisko podałem, syn Tadeusza, proszę pisać.
Dobrze.
Nie bijcie Marka! Pomocy biją Marka! Pomocy, filmujcie to! Marka biją!
Duszą mnie!
Duszą Marka, słuchajcie! Bandyci biją Marka! Nie, ja jestem w pracy.
Policja nie ponosi odpowiedzialności za wszystkie szkody powstałe podczas prowadzenia interwencji.
Będzie pan ponosił, bo jest pan przestępcą, ja panu mówię.
No nie... Słucham pana?
Jest pan przestępcą. Oczywiście, z artykułu dwieście trzydzieści jeden.
Dobrze.
Czemu się mnie pobili?
Biją Marka, słuchajcie! Biją Marka! Pomocy dla Marka!
Czemu mnie bijesz? Proszę mnie
Justyna, nagrywaj, proszę! Justyna, nagrywaj Marka! Biją nas!
Proszę pana nazwisko.
Nie drzyj się na mnie, gościu!
Proszę nazwisko.
Piotr Biedka, nie drzyj się na mnie. A ty się przedstawiłeś mi? Imię, nazwisko.
Jestem umundurowanym policjantem, proszę, proszę.
Imię, nazwisko. Kto do mnie czy... Kto do mnie czy...
Przedstawiałem się na początku interwencji.
Kto do mnie tyczy? Kto do mnie tyczy? Ja nie znam cię.
Przedstawiałem się na początku.
Jeszcze raz.
Trzeba było słuchać. Nie moje, nie moje.
Jeszcze raz, bo będę składał w dniu dzisiejszym skargę do prokuratora.
Proszę bardzo, ma pan taką możliwość, proszę się nie drzeć.
Imię, nazwisko. Imię, nazwisko.
Proszę.
Imię, nazwisko. Ja się ciebie nie boję. Bij.
Proszę.
Bij. Bij.
Co pan w ogóle tutaj za cyrki odstawia?
Bij. Bij mnie. Bij, ja się ciebie nie boję. Imię, nazwisko.
Dobra, proszę na datę urodzenia.
Jak, kto do mnie... Kto do mnie prowadzi interwencję? Jeszcze raz.
Proszę.
Dzisiaj idę do prokuratora.
Przedstawiałem się.
Kto do mnie prowadzi interwencję?
Ma, ma pan takie prawo.
Kto do mnie prowadzi interwencję?
Proszę pana, jeżeli nie ustalę, nie ustalę pana...
Kto do mnie prowadzi interwencję?
Dobra, już pan skończył?
Imię, nazwisko i podaję ci.
Jeżeli nie ustalę pana tożsamości, w tym momencie zostanie pan przewieziony na komendę.
Proszę pana, ustali pan tożsamość.
W celu ustalenia tożsamości, więc proszę datę urodzenia.
Ustali pan tożsamość, jak pan powie, kim pan jest, bo ja będę składał zawiadomienie do prokuratora.
Przedstawiałem się na początku interwencji.
Biją Marka, ratunku! dwudziesty drugi zero pierwszy osiemdziesiąty piąty. Zatrzymują Marka, ludzie! Potrzebujemy pomocy! Naczelna Izba Lekarska! Wszyscy do Warszawy! Wszyscy do Warszawy! Wyprowadzają Marka, aresztowali Marka, słuchajcie, potrzebujemy pomocy! Biją Marka!
Kontynuujemy. Marek jest, został poturbowany, pobity. Znajduje się w tym, w tym radiowozie. Skuty jest chyba.
Jest prowiant dla Marka i dla was. Jak jakbym był tam w środku, to weź, weź ten prowiant i dajcie ludziom.
Prowiant dla ludzi. Wiesz co, to, to rozdaj ludziom.
Tak.
Znaczy, no.
Dobra.
Słuchaj.
Jak będzie już spokojniej.
Mhm. Tutaj.
Przestępcy bandyci! Będziecie pod sądem! Nowa Norymberga! Nowy rząd was rozliczy!
Jak, Marku, się czujesz?
Wkuliście go w kajdanki! Natychmiast żądam, żeby go rozkuć! Ale to raz!
Został skuty jak groźny przestępca.
Proszę się usunąć troszeczkę. Proszę. Proszę się usunąć trochę.
Żąda pan pomocy lekarskiej? Wzywamy karetkę? Pytam się, czy wzywamy panu karetkę? Żąda pan pomocy lekarskiej? Nie, no dobra. Pan zejdzie stamtąd. Zejdź stąd! Zejdź! Zejdź stąd!
Jesteście przestępcami! Dlaczego nie mogę w śmietniku siedzieć? Marek Marecki Majcher, proszę państwa. Ja nic nie robię. Marecki Majcher, trzymaj się Marku, zaraz jesteśmy! Nie zostawimy cię! Niech żyje wolna Polska, niech żyją wolne media, precz komuną!
Skucie jako element dyscyplinowania niepokornego elementu.
A pan, panie Wypyski, jest pan przestępcą za to, co pan zrobił.
To ma mój dokument.
I niech pan nie...
To ma mój dokument.
Media mają prawo to legitymować, media mają prawo to filmować.
Ale ja się pytam, to ma mój dokument.
Nie macie prawa do tego, co robicie.
Yy, ten pan, ale któremu sierżantowi, któremu?
To pewnie drugiemu sierżantowi, z którym jest w patrolu.
Który jest yy, w samochodzie.
Jest sens, mylisz się, kolego. Jest sens, wolna Polska niech żyje. Nie pieprz mi głupot. To jest wolna Polska, walka. Mam do tego prawo. Mam do tego prawo. Jeżeli nie chcesz walczyć, to nie walcz.
Zgadzam się całkiem.
Precz komuną! Niech żyje wolna Polska, wolne media! Wolne sądy, prawo do swobodnego procesu! Marek, czy wszystko w porządku? Kiwnij! Bardzo źle się czujesz? Czy jesteś z siebie dumny, policjancie bez nazwiska? Czy jesteś, panie Wypyski, z siebie dumny? Co pan zrobiłeś? Brawo! Cała Polska cię widzi! jedenaście tysięcy na żywo! Gdzie masz czapkę? Co, boisz się, że ci fryzurka się rozczochra? Gdzie jest pełne umundurowanie? Złożę! Zobaczysz, kiedyś będziesz za to rozliczony! Jesteś polskim przestępcą! Prze- Jesteś polskim przestępcą, a ja witam! Jestem tutaj dla mojego przyjaciela, kolegi, dziennikarza niezależnego Marka Majchra, Czujnego kropka p l, którego zatrzymaliście w brutalny sposób, pobiliście i wrzuciliście do suki! Jesteście przestępcami! Wy też jesteście przestępcami i wasza kamera mnie nie rusza! Jesteście przestępcami polskimi! Naród polski was rozliczy! No dawaj do śmietnika, boisz się wejść do mnie? Boisz się?
Oczywiście Marka nie zostawimy.
Dajcie znać, jakby chcieli nas tutaj bić.
O.
Krzyczcie głośno.
Tutaj widzę, że Sylwia mówi, że ekipa z Bielska szykuje się do wyjazdu.
Także słuchajcie, drodzy Państwo, Naczelna Izba Lekarska, gromadzimy się i znowu dzisiaj protest. Nie odpuścimy tego, nie odpuścimy poniżania i represjonowania polskich mediów. Jesteśmy wolnymi ludźmi, mamy prawo protestować. Mamy prawo protestować, mamy prawo filmować, mamy prawo pracować. Czy wasz szef jest lepszy niż nasz? Czy wasza praca jest lepsza niż nasza, funkcjonariuszu? Raz proszę odpowiedzieć. Panie Wypyski, czy pańska praca jest lepsza niż nasza, komu pan służy? Jarosławowi Kaczyńskiemu, komu, do cholery jasnej?
Oczywiście, że panu, z pana podatku państwo.
No to jak pan mi służy, to żądam, żeby pan wyprowadził tutaj obywatela Marka Ramajchra z radiowozu, przeprosił go i podał się do dymisji.
No, zaraz. No zaraz. Ale...
Żeby pan złożył rezygnację, bo ja panu mówię jako obywatel, że pan się nie nadaje do tej pracy.
Człowieku!
Jest pan antypolicjantem.
Ale... Niesamowite! Ale czemu pan krzyczysz? Ja stoję obok.
Bo krzyczę z rozpaczy, że polska policja szmaci mundur! Gdzie są warszawiacy, słuchajcie, drodzy państwo? Jaka solidarność? Ruszajcie się z domu i pomóżcie nam tutaj, bo my sami świata nie, nie zwojujemy. Zobaczcie, ile tych bandytów tu jest.
Zatrzymywany w radiowozie pod
A ja w śmietniku, słuchajcie, boją się wejść do śmietnika. Boją się.
Został kneblowany
A ja się niczego nie boję, bo ja służę ludziom.
No i tyle. Do, do, do sprawy pan doktor wejdzie, nie wiem.
No.
Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne sądy! Prawo do sprawiedliwego procesu! Nowa Norymberga!
Powiedz mi lepiej, czy, gdzie jest Czujny i czy on ma
Zapowiada się, że będzie duży
Tu jest!
adwokata.
protest.
Tu jest aresztowany!
No?
Pobity, aresztowany!
No jeszcze za chwilę ustalimy tylko, sprawdzimy jeszcze pana adres, żeby pan potwierdził, czy taki. Nie, nie jest to stosowne, nie tutaj. No to pan nie nie
O, przepraszam.
Proszę wezwać lekarza!
Dobra, szukaliśmy kilkukrotnie, nie potrzebuje.
A pan go powykręcał, pan jest medykiem? Panie Wypyski?
Panie Wietka!
Panie Wypyski!
Jest
Panie Wietka!
Panie Wypyski!
Zjedź się pan, chcesz porozmawiać jak człowiek, to chodź, bo to świadczy o pana kulturze, nie o moje.
Po co? Po co? Po co? Przecież mi każesz odejść!
Wydzieranie się.
Przecież mi każesz odejść!
Zapraszam pana teraz bliżej, no.
A bliżej, to przyjdź do mnie, do śmietnika, dawaj!
No, no chodź pan. Ja nie z tych, żeby śmieciach grzebać, panie Wietka.
A no właśnie! A już niedługo jak wypieprzą cię na śmietnik z policji, to będziesz grzebał w śmieciach.
Ja, ja mam czym rodzinę wykarmić. Nie muszę z siebie robić łoma.
Bo pracy nie dostaniesz z pierwszym biletem.
Straszne. Dobrze, że pan nie zatrudnia.
Straszne!
Właśnie, a dla kogo pracujesz? Dla suwerena polskiego. W trupach wam się przewracało.
O!
Latacie
Niesamowite, panie Biedka!
Zmieniali to kilka lat temu, już e, pracuje dla reżimu, a nie dla obywateli. Niestety, zmieniali to. Tak.
Jesteście przestępcami! Jesteście przestępcami! Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj!
Zobaczcie przedstawienie, słuchajcie. Rozprawa pani doktor. Jak, pani doktor, jak mamy, proszę państwa, już w Polsce prawo do, prawo do y, jawności procesu, prawo do sprawiedliwości.
No, widzę, że trwa ustalanie danych Marka, no przy okazji,
Jak nie możemy, jak nie możemy jako media być na sali, bo przyjeżdża służąca policja,
Już, za chwilę, za chwilę, panie Juliuszu, już.
no ciekawe, jakie procedury policyjne przewidują skucie,
Jarosława Kaczyńskiego i
Nie, czemu?
skucie
bije dziennikarza.
Nie, nie, nie.
człowieka za plecami, kajdankami.
Ja za chwilę my opisujemy całą sytuację w notatce i wtedy sąd się będzie ewentualnie.
Zobaczcie, Marek
Mhm.
skuty, słuchajcie, skuty jest w radiowozie.
Ale nie, my prowadzimy swoje czynności i on za chwilę zostanie
Skuty, pokaż.
Pokaż, Marek, kajdanki, pokaż, brawo!
wypuszczony. Po tym, jak go wylegitymujemy, jak się uspokoi.
Brawo, zobaczcie! Marek pokazuje kajdanki, jest skuty!
A
Powykręcane ręce, teraz
panie,
Panie Juliuszu, wszystko od początku się nagrywa.
policjant nim szarpie, zobaczcie, szarpał nim kurwa jakiś policjant.
Nie...
To jest absurd, to jest absurd!
Pan wydaje się normalny, nie rób pan ze mnie debila, dobrze?
Co pan robi? Co pan robi? Komu pan służy?
a panie, panie policjancie, a jakie
Niech pan go nie szarpie!
Ja z panem nie rozmawiam.
są uzasadnienia?
Pan się przewraca!
Dziękuję.
Ale to jest mój pracownik, proszę pana, ja jestem wydawcą redaktora Majchra.
Ja z panem nie rozmawiam. Nie interesuje mnie to. Bardzo fajnie. Nie interesuje mnie to.
Chciałem się spytać,
Pan powiedział, że go, że go zaraz wypuszczą, to więc... Yy...
no ale jakie, jakie są podstawy skucia człowieka kajdankami do tyłu? To jest takie...
A ten pan teraz, który przyszedł, słuchajcie, to jest przestępca!
Telefon?
Nie wylegitymował się, ani nie powiedział, z którego komisariatu jest. Ten pan, który teraz trzyma drzwi, ten koło Wypyskiego, ten, który jest w czapce, przestępca, groził mi, słuchajcie, na użyciem siły i przewiezieniem do komisariatu.
Telefon za chwilę pan powie, z jakiegoś kontaktu, spróbuję, i karetkę, dobrze?
Czy jesteś dumny?
Ja ci mam...
Ja ci tylko coś zakomunika- zakomunikuję. Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj!
Dobra. W własnym panie Juliuszu, w stanie nienaruszonym.
Bo...
Bo bohaterowie!
Co?
Słuchajcie, bohaterowie! Bohaterowie! A jakby cię zobaczył samego, samego gdzieś e, poza miastem, to zesrałby się w gacie.
Nie, nie. Zapraszam o dwudziestej kończę, panie Biedka.
Świetnie.
Wita Kosza zapraszam, o dwudziestej schodzę z pracy.
Dobra, super.
Tak, o dwudziestej, zapraszam.
Mam nadzieję, że odłożysz mundur.
Nie ma problemu. Bez munduru, oczywiście. Pan Biedka nagrał, przekażę panu. Masz kajdanki? Raz
Gdzie jest jego sprzęt?
Za chwilę zostanie, ja wam dam, spokojnie.
Marek, zostajesz e, uwolniony?
Tak, zostaje uwolniony, ponieważ tak się traktuje osoby, które podobno są podejrzane o jakieś rozporządzenie, tak? No, też tak w miałem też padłem do
Trudno, ja dla ciebie wiesz.
No.
Bogiem.
E, także ten.
Nie jeszcze, jeszcze nie. O co cię oskarżyli?
E, o jakieś wykroczenia bliżej nieokreślone.
I za to cię tak potraktowali?
Tak, tak. Nawet nie są mojego zaskoczenia, mimo że nie chcą postawić taki zarzut.
Nie, no pan okaże, skoro pan twierdzi, że pan ma.
Nie, bo jest RODO i...
Wcześniej pan, wcześniej pan
Wstydzi się ciebie kraj!
Jak, Marku, ciasno założone?
Tak, masz, można zobaczyć od razu.
Sprzęt mu oddajcie, raz!
No ładnie.
Bo co? Bo co, kurwa, myślisz, że się ciebie boję?
Celowo, celowo za mocno.
Wypisz mi mandat przed
To jest taka nowa tortura, bo to strasznie się grzyna, strasznie boli.
To jest kurwa polski język! Wyjebany mandat twój mandat, rozumiesz panie Wypyski, wypisz jej mandat razy dwa! Wyjebany mam ten mandat, rozumiesz? Jesteście przestępcami! Dla mnie nie znaczycie już nic w tym kraju, rozumiesz? Mówię ci to w oczy, w oczy, wyjebany mam na twój mandat, jesteś przestępcą! Nie masz prawa w ogóle mieć nóż! Szmacisz polski mundur! Szmacisz polski mundur!
Tak, tak, da pan dokument czy nie? Oddaję panu dokument.
Pana, po tym jak mnie pan traktował, weź sobie go pan, cholerę.
A to żaden problem, zabezpieczymy.
Dobra, daj pan ten.
Nie! Nie!
No.
Dokument, szanowny panie.
Go do domu.
Nie jesteśmy na ty, człowieku. Mnie to nie interesuje. Dokument. W dupie to będziesz miał co innego. Pan jest szefem, tak?
No jestem szefem, no, ale tak zastanawiam się, czy iść panu na rękę.
Mi na rękę? Nie ma problemu. Ja przekazywałem panu. Nie wziął dokumentu.
To nie ma, to nie ma na rękę.
To żaden problem.
Znaczy ja chciałem wziąć, ale pan jakoś się zawahał, więc ja też...
Ale to, szanowny panie.
No i tak, jak oni z nami tak, to my też będziemy jeszcze bardziej upierdliwi.
Uważaj. Uważaj.
Psikali cię gazem może? Bo masz...
Nie, byłem duszony lekko ten, mało nie straciłem przytomności.
Chodźmy pod daszek, Mareczku, co?
Gościu rozkręcał zamek
Pokaż, masz obitą twarz.
Mam, mam obitą twarz, ponieważ w ramach e, pobicia, które tu nastąpiło na mojej osobie, e, były mi wkładane ręce do gałek ocznych, e, e, także pewnie jakieś siniaki już się, już się ostały.
Widzę po oczach, tak masz tutaj.
E, byłem dość mocno przyduszony, e, nie ma problemu. Byłem dość mocno przyduszony, także już mi odcinało tlen, naprawdę myślałem, że to samo,
To samo co mi wczoraj,
Właśnie.
To samo, to samo,
Dlaczego żeście Marka tak potraktowali? Co, co wam zrobił?
Podobno mam postawione zarzuty z kodeksu wykroczeń, że nie chciałem wylegitymować i oddalić się z miejsca, przy czym ja się przemieszczałem w kierunku sali.
Bandyci.
Stała za mną prawo, ktośmy dwukrotnie odczytali. Pobito mnie. Jak mogłem się dać albo nie dać wylegitymować, skoro nie została wprowadzona procedura legitymowania, co za tym idzie funkcjonariusze, którzy dokonali tej bandyckiej napaści na mojej osobie, Dokonali po pierwsze przekroczenia uprawnień z artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, po drugie dokonali e, pobicia, e, pobicia dziennikarza pełniącego obowiązki, przerwali transmisję telewizyjną, duszenia, wkładaniem palca do uszu, do oczu. E, wszystko to działo się w związku z tym, że są tutaj grupą zorganizowaną, ewidentnie nie słuchającą e, komunikatów, e, e, jakie jest tutaj
Macie chusteczki jakieś na wierzchu?
Panowie, przestaniecie łamać instytucje, nasze prawa?
prawo. Jakie jest prawo.
Jedną, jedną, jedną poproszę.
Co za tym idzie, całą tą formację, a zwłaszcza aroganckie zachowanie pana Wyprycha, czy Wypryska, czy jak on się tam nazywa, należy potraktować jako działanie w
Jedną. Bardzo dziękuję.
O, o!
zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze
No, będą to.
Zobaczcie, dojeżdżają kabaryny.
zbrojnym.
Dyskoteka przyjechała!
I tak tą sytuację uważam, myślę, że w taki sposób tą sytuację także i nasi prawnicy wezmą i, i, i ocenią i po prostu zawiadomimy, znaczy prawnicy już będą się tym zajmować, żeby, żeby zawiadomić prokuraturę, aczkolwiek wiemy doskonale, że ten cały system ręka rękę myje, więc po prostu, kochani, musimy walczyć o to, o wolną Polskę, bo obawiam się, że w tym systemie ich nie pociągniemy do odpowiedzialności, ale myślę, że kiedyś ich do odpowiedzialności pociągniemy.
Zamknij jak możesz, poproszę.
Bardzo ważna rola niezależnych mediów właśnie, żeby dokumentować to, co się,
Jak nie jeden, to drugi.
A czy kogoś to nagrał?
się dzieje.
E,
To jeszcze, żeby była jasność, stan prawny, stan prawny był jednoznaczny, potwierdzony wcześniej na naszym nagraniu na Czujnym, na fanpage'u Czujnym na Facebooku.
Ja nagrałem sytuację, tak.
Jest to miejsce użyteczności publicznej. Wszystkie sprawy, w tym takich sądów lekarskich, są jawne, przynajmniej jawne dla mediów. Nic z tego nie może zmienić, także może, mogła wejść zarówno publiczność, jak i media. Jeżeli nawet coś obostrzali, to na pewno media nie powinny być wyproszone, nie mogą być wyproszone. Eee,
Wyproszone to za lekkie słowo, przepraszam Mareczku.
no, no nie wyproszony, został napadnięty, pobity i wyrzucony, tak, i wyrzucony,
Napadnięte i wrzucenie do radiowozu, nie?
Ale nie chcę świadków, to wszystko.
tak, tak. No, słuchajcie, ta tortura z tymi kajdankami naprawdę ktoś to nieźle wymyślił, bo, bo to za chwilę zniknie.
Zobaczcie, pokaż.
To za chwilę zniknie, a ból na przegubach jest tak sakramencki.
Tak, wiem, znam to tak.
E, mnie trzymali kiedyś całą dobę tak w kajdankach.
Pokaż drugą łapę.
E, w kajdankach za mocno zaciśniętych specjalnie.
Nie dochodzi krew.
Tak, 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 to jest ból przeokropny.
Hmm. Czekaj, Marek.
Trafił jeszcze na, na, na siedząco
Przy czym...
Odebrać taki swój dowód osobisty, czy, czy nie?
na podłodze, to im zapinać kajdanki z tyłu, żeby cię jeszcze bardziej bolało.
No mogą mi go oddać faktycznie, bo ten,
To ja
To są właśnie takie techniki.
no, gdzie on jest? No to no, no, no.
pójdę, to ja pójdę po niego, dobra. To trzymaj na razie i...
A oni dadzą ci?
Dadzą mi. No.
No, w każdym razie...
Przykro mi, Marek, naprawdę, jestem z tobą, przykro mi, szacunek.
Yy, słuchaj, no wczoraj ty, nie, bracie, powiem ci, nie, powiem ci, oni, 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 słuchaj, wiesz, wczoraj napierdolili ciebie, dzisiaj sobie wzięli, po prostu znaleźli pretekst, żeby napierdolić mnie, wiesz, nie ma, nie ma problemu, no, no wiesz.
Ja wczoraj ja poległem, kurwa, dzisiaj ty, przepraszam cię. Próbowałem robić wszystko, ale również zostałem spacyfikowany. Ale mamy udokumentowane. Dam ci selfie sticka, poczekaj. Trzymaj, kolego, co?
Yy, sprzęt redaktorski, no troszeczkę został poturbowany, nawet nie troszeczkę, został po prostu złamany. Yy, tutaj cały czas trwają rozmowy. Yy, tak się wkurwiłem, że zostawiłem im ten plastik po, po, jako dowód osobisty, no.
O, Marek, pierwszy raz słyszałem, jak ty przeklinasz.
Yy, bo powiem ci, <laughs> czasami...
Ty taki opanowany? Powiem ci, musiały, musiały ci już nerwy puścić. Proszę, przyjacielu, weź sobie załóż.
O, słuchajcie, kurczę, nie ma to jak media, które się wspierają, antysystemowe, a nie te reżimowe gówna.
Będzie ci wygodniej.
Faktycznie dużo dzisiaj przekleństw, ale brak im mi słów, żeby im na, ponaublizać.
Przepraszamy za niecenzuralny język, drodzy Państwo, ale naprawdę to są emocje.
<laughs>
Trzeba być na miejscu i trzeba być tych wśród przestępców zorganizowanych o charakterze zbrojnym. Trzeba po prostu być i zobaczyć, co się dzieje.